Siemanko wszystkim, z tej strony Drakei i witam was w mojej nowej serii Zagrajmy Wy. Będzie to seria, jak widać po tytule wyświetlonym na ekranie, Prototype, w takich śmiesznych kwadratowych nawiasach, ale czyta się po prostu Prototype. Gra już, można powiedzieć, dosyć leciwa, początek generacji PlayStation 3, Xbox 360. Jednak gra, można powiedzieć, w dużej mierze wyjątkowa. Ja oczywiście teraz będę się bawił dźwiękiem, troszeczkę opowiadając o grze, dajmy to wszystko na połowę. Ja już nie chcę, żebyśmy ogłuchli. Dobra, może dialogi dajmy troszeczkę głośniej, a reszta niech zostanie tak, albo nawet... O, coś takiego. Save, dokładnie. Tak, gra wyjątkowa, ponieważ moim skromnym zdaniem jest to najlepsza gra dająca do naszej dyspozycji, do dyspozycji gracza superbohaterskie moce. Tutaj nie gramy stricte superbohaterem, nie będziemy tym dobrym gościem w pelerynie i majtkach na spodniach, tylko będziemy raczej antyherosem. Coś na tej zasadzie, aczkolwiek to jest bardziej skomplikowana sprawa. Jednak któremu twórcy nadali bardzo unikatowe i bardzo niszczycielskie moce. I tutaj to naprawdę daje radę. Swego czasu nagrałem Prototype'a dwójkę na moim starym kanale. Ta seria zostanie również zreplayowana na moim obecnym kanale, ale to dopiero po tym, jak nagramy sobie Prototype'a jedynkę. Dobra. I możemy śmigać. Nowa gra. Polecimy sobie na hardzie. Dlaczego? Albo w sumie i tak, i to jest w tym momencie problem, ponieważ tak, gra generalnie nie jest super ciężka. Jednocześnie ma parę momentów, gdzie na przykład będę mógł próbować po 20 razy na hardzie. Dobra, dla dobra zagrajmy, wezmę normal. Nie jestem fanem grania na normalu, jak dobrze wiecie, aczkolwiek w tym wypadku normal, bo wiem, że jest mnóstwo wąskich gardeł, gdzie po prostu gra będzie mnie zasypywać nieskończoną ilością super silnych przeciwników i tam mogę dostawać rage'a od poziomu trudności. Dobra, normal. Okej, mam jakiegoś jednego save'a. To jest gra, do której bardzo często wracałem, to muszę przyznać. Dosłownie uwielbiam tą grę. Dwójka jest lepsza praktycznie pod każdym względem, ale do tego jeszcze przejdziemy. I zaraz po skończeniu loadingu rzuci wam się w oczy jedna rzecz. Poza oczywiście z jakiegoś powodu kręcącym się emblematem Umbrelli z Resident Evil w loadingu. To jest to bardzo słaba grafika. Tak, to jest gra, która wyszła praktycznie jednocześnie z aktualnie nadawanym na moim kanale Infamousem i gra niestety w porównaniu do Infamousa pod względem graficznym wygląda koszmarnie. Ale to zaraz się sami przekonacie. Zaczynajmy. Dobra, to intro jest całkiem fajne, ale potem grafika w samej grze to jest koszmar naprawdę.
My name is Alex Mercer. I'm the reason for all of this. They call me a killer, a monster, a terrorist. I'm all of these things.
Tak więc poznajemy Alexa Mercera, naszego głównego protagonistę, którego, jak sam stwierdził...
3 weeks ago, someone released a lethal virus in Penn Station.
O właśnie.
I woke up in a morgue. Now I hunt, I kill, I consume, I become. I'm gonna find out who did this to me, and I'm gonna make 'em pay.
Dialogi są za cicho. Dokładnie, Alex sam mówi, że nazywano go terrorystą, zabójcą i potworem i on jest tymi wszystkimi rzeczami. A także wspomina, że 3 tygodnie temu na pewnej stacji wyzwolono brutalnego wirusa, a on sam obudził się bez wspomnień. I od tego momentu zabija, terroryzuje i pożera. Ale o tym wszystkim dowiemy się jeszcze więcej niedługo.
We're clear. Move up. You, with me.
O, witaj, Samie Fisher. Fajne gogle. Tak, podgłośnie dialogi, spokojnie. No cześć. I tego typu rzeczy mniej więcej będziemy robić w grze właśnie. Łącznie z przyjmowaniem pocisków z wyrzutni rakiet na klatę.
Where's your commanding officer? Sir, he's in Times Square. I'll call for transport. That won't be necessary.
Tak, na tym intrze dostajemy sporo próbek umiejętności Alexa, łącznie z ostrzem, szponami, a także przemianą w ludzi, których pożarł. To wszystko zostanie oddane do naszej dyspozycji.
No i właśnie tak wygląda sam gameplay. Dobra, i ja będę chciał od razu wejść w controls i podgłośnić dialogi. Być może po prostu podgłośnimy wszystko, bo jest chyba minimalnie za cicho. Dobra, niech będzie póki co tak. Tak, będziemy kombinować. Okej, dobra. I śmigamy. I w ogóle tak, zaczynamy takim bardzo dziwnym intrem, kiedy to jesteśmy rzuceni w sam środek wydarzeń. Mamy praktycznie wszystkie moce, a Alex jest mega silny. Generalnie kasujemy tych panów na hita, to są jacyś tam wojskowi, ale oni nie są żadnym zagrożeniem. Mamy tutaj też mutanty. Okej, mutant zabił żołnierza. Proszę bardzo. I możemy sprintować. Sprintowanie jest bardzo fajnie rozwiązane, ponieważ Alex automatycznie przeskakuje wszystkie przeszkody i robi to wyjątkowo płynnie i nie traci tempa biegu przy tym. Nic nie jest w stanie po prostu stanąć na przeszkodzie. Po prostu biegniemy, wszystko schodzi z drogi.
They took everything from me. They're responsible. And they'll pay.
Tak, Alex... Dobra, Alex mówi, że to oni są za wszystko odpowiedzialni, że wszystko mu odebrali i teraz za to zapłacą. Boom! Póki co nie kontrolujemy zbytnio Alexa, po prostu możemy machać tylko i wyłącznie jego łapami. On sam jakby ustawia swoje własne moce. O, tutaj możemy coś takiego zrobić. O, pójść takie jebitne, podziemne kolce. To jest zajebiste. Proszę bardzo. Gra jest wyjątkowo brutalna. Chyba jedna z brutalniejszych gier, jakie w ogóle istnieją. Możemy sobie chwycić kogoś, następnie pożreć. Pożeranie daje nam zdrowie. Tak, musimy pożerać wrogów, by żyć. Chodź tu, kolego. Boom! Wyjątkowo brutalne i niesmaczne, ale wyjątkowo fajne w grze. Moce w żaden sposób nas nie ograniczają. Ze szponami biegamy tak szybko, jak biegamy normalnie. Okej. Cięższa artyleria. Żółwik, ziomuś, żółwik. I teraz tak, mamy młoty. Młoty idealnie nadają się do niszczenia ciężkich sprzętów i ciężkich mutantów. O czym wszystkim się niedługo przekonamy. Elbow drop! Oh yeah. I elbow drop. Świetna sprawa. Oj, oż ty draniu.
Gra niestety zarówno na konsolę, jak i na PC-ta wyszła w języku angielskim, a szkoda, bo fabuła jest naprawdę skomplikowana. Tak, możemy latać, znaczy tak bardziej szybować w sumie. No i mamy cięższą artylerię. Przyda się coś innego. Na przykład miecz, bo czemu by nie? Miecz jest chyba najbardziej destruktywną bronią Alexa. Nie ma przebacz. Gdzie są wrogowie? Tak, na początku panuje chaos i to może generalnie zniechęcić wiele osób. I faktycznie z tego co pamiętam, recenzję tej gry zniechęciło. Naprawdę tutaj dużo osób czepiało się właśnie tego rozpoczęcia, że jest takie strasznie z dupy. No już, gincie. A! Kolego, ty to mi możesz, wiesz, co najwyżej naskoczyć. Naprawdę. O, i mogę go pożreć. Subcio. Tak, mutantów też możemy pożerać. Żaden problem.
Authorization tag 00 Hotel. Priority strike package incoming.
Czemu Nowy Jork jest w tym stanie? Czemu jest tutaj jakieś dziwne wojsko w czarnych mundurach? Czemu są tutaj mutanty? Czemu są tutaj zombie? Tego wszystkiego się dowiemy, a także historii Alexa, tak na dobrą sprawę. Jak fajnie się trzyma ostrze za sobą, jak biegnie, nie? Do. O ty draniu. O ty kutasiarzu, chodź tu. Zginiesz! Tutaj Alex jest na tyle rozwinięty, że nie ma w sumie różnicy, czy to młoty, czy ostrze, po prostu. Okej, chodź tu i pożeramy gnoja.
Time to end this.
Okej, i Alex wystrzelił takimi dziwnymi mackami dookoła siebie. I teraz przejdziemy do historii właściwej, czyli czemu do tego wszystkiego doszło. Bo tak naprawdę ta akcja, którą teraz widzieliśmy, dzieje się przed samym końcem gry. Praktycznie przed ostatnią walką z bossem.
What's next?
The last person responsible for all of this dies tonight.
If we make it out of here. You think you're ready?
I was made for this.
Tak jest, właśnie Alex wspomniał tajemniczemu żołnierzowi, z którym rozmawiał, że ostatnia osoba za to wszystko odpowiedzialna umrze dziś wieczorem. Na co żołnierz odpowiedział, czy Alex jest gotowy, a on odpowiedział, że właśnie po to był stworzony. Tak, jak zwykle będę wam troszeczkę tutaj tłumaczył, co się naprawdę dzieje, bo rozumiem, że nie wszyscy znają angielski, a 18 dni wcześniej, czyli te pamiętne 3 tygodnie wcześniej. Nie wszyscy znają angielski, a naprawdę fabuła tej gry jest warta zrozumienia. Okej. Jesteśmy w budynku Gentechu.
Hey, I knew this guy. He was Blacklight.
Yeah, well, now he's ex-Blacklight.
His name is Mercer, Alex J. Next of kin, Mercer Dana A. Is that his wife?
Don't know.
Do you think this has anything to do with the test subject on 51?
I have no idea. And even more I don't want to know. Just give me the 8-inch blade. We'll start by going through the torso.
Okej, tutaj naukowcy Gentechu, tajemniczej firmy, właśnie mają przeprowadzić sekcję na Aleksie. Jednak ten najwidoczniej jest całkiem żywy. Mówili oni, że pracował on przy projekcie Blacklight, czyli czarne światło. Jednak teraz już najwidoczniej przy nim nie pracuje, bo jest martwy. No i okej, zaczynamy. Gentek. Ta nazwa będzie powracać. Dobrze, że chcecie im przeprowadzić sekcję w ubraniach i w kapturze, prawda? Okej, jakiś helikopter. Okej, mamy tutaj jeszcze jakichś przymiaszków, którzy są podpisani jako Black Watch, czyli Czarna Straż po polsku. I mają oni autoryzację do postrzelenia każdego gościa, który się im stawi. Okej, a najwidoczniej seria z karabinu nic dla Alexa nie znaczy. I właśnie Alex przeskoczył przez około 5-metrowy płot. Żaden problem. To było łatwe. Okej, w tym momencie już my wkraczamy do akcji jako gracz, jako osoba kontrolująca Alexa Mercera. Okej, mamy mało życia.
I need to get the fuck out of here. I can't keep this up Forever.
Okej, no i mamy tutorial na dobrą sprawę. Okej, widzę, że tutaj panowie z Genteku się nie pieprzą i wysłali za nami helikopter, za pojedynczym gościem, totalnie.
No, no, no.
To ma sens. Za pojedynczym gościem, który biega szybciej od samochodu i unika pocisków z helikoptera. No w sumie może jest w tym jakiś sens. Okej, spieprzamy. Nie mają szans nas dogonić. Tak, w tej grze parkour to parkour ekstremalny. Biegamy po płaskich ścianach i w ogóle przeskakujemy auta. Przyjmujemy rakiety, ale to już nie część parkura. Łapiemy samochody, to też nie część parkura.
What are you gonna throw at me next, huh? What do you want from me?
Okej, teraz mam tutorial rzucania przedmiotami. Bla bla bla, lokowanie się. Dobra, lokujemy dziadostwo. I... A, super, mogę zmienić. A tak w tej grze pozbywamy się helikopterów. Pieprzyć broń palną, po prostu rzucamy w nie samochodem.
I can't believe what I just did.
Tak, Alex sam nie dowierza, co właśnie robi. Generalnie Alex jest w punkcie zero. Nie pamięta absolutnie nic. Jest po prostu, jest czystą kartą. Gdyby nie tamci goście, którzy powiedzieli mu, jak się nazywa, to nie wiedziałby, jak się nazywa. Po prostu właśnie testuje swoje możliwości. A jak widać, możliwości ma sporo. O, generalnie... O, czekajcie, o, takie fajne salto możemy zrobić. O, możemy też iść, aczkolwiek ta umiejętność jest totalnie bez sensu. Nie mam pojęcia, czemu w ogóle mi tutaj dali. Po prostu możemy się wspinać, ale nie ma to żadnego sensu. W dwójce zniknęła ta możliwość. Ach, wybaczcie. Ja jak zwykle zakatarzony.
Now I gotta kill them too.
No dobra, niszczymy helikoptery. Robimy to w ten sam sposób jak z tamtym gościem. Tyle, że tutaj rzucamy wentylatorami. Oskubany, uniknął, patrzcie jaki cwaniak. Dobra, zobaczymy, jak długo mu to będzie wychodzić. No niedługo. Bum. Oskubany. Dobra, może jeszcze nie będę ruszał na nich ręcznie. O! A, świetnie, wziął poprawkę na lot. Widzieliście to?
This can't be happening.
A jednak. A jednak.
Now he's ex-Black Light.
His name is Mercer.
Hostile sighted. Contact imminent.
To o wiele za mało.
Tango down. Terminated.
No fajnie. Okej. I teraz poznamy kolejną umiejętność Alexa. Zmianę kształtów. Shapeshifting. Myk polega na tym, że leczymy się, jak już mówiłem, pochłaniając wrogów. A potem możemy przybrać kształt ostatnio pożartego przeciwnika. Oczywiście to się liczy tylko co do ludzi. Jak pożeremy mutanta, to nie możemy się zmienić w mutanta, niestety. A byłoby całkiem śmiesznie. Dobra, bla bla bla, nieważne, nieważne, ja to wszystko wiem.
Report!
Ale z tym jest związana jeszcze jedna umiejętność Alexa, o której dowiemy się zaraz. Hop. I hopsa. Czas na papu. Właśnie pożarliśmy porucznika Charlesa jakiegoś tam i to aktywuje nam coś, co się nazywa siecią intryg.
Goose-stepping motherfuckers!
You kiss your mother with that mouth?
Roger, 2215 Christopher Street, apartment 15A. Got it.
Saddle up, you got a CP. Move it!
Okej. I teraz zaraz zaprezentuję wam właśnie sieć intryg, bo jest to bardzo ciekawa mechanika w tej grze, której niestety potencjał nie został do końca wykorzystany, ale co z tego.
My sister. He knew where she is. I know where she is. I need to find her. Dana.
Okej, i tu właśnie poznaliśmy umiejętność Alexa, ponieważ on wraz z pochłanianiem swoich przeciwników, konkretnie ludzkich celów oczywiście, aczkolwiek co do niektórych mutantów też się to sprawdza, pożera ich i praktycznie przejmuje ich wspomnienia, przejmuje ich osobowość, wspomnienia i tak dalej.
Dana. Hopefully she'll be able to tell me something. Anything.
Znaczy on osobowość zachowuje swoją, ale wiedzą, kim byli w swoim życiu i ma ich każde wspomnienie. Po prostu pożera całą ich jakby personę, nie tylko ich mięso czy coś takiego. I tu, a dobra, sieć intryg jeszcze nie jest włączona, to będę wam tłumaczył w momencie, kiedy <clears throat> zostanie to ujawnione. Okej, ale przez to, że pożarł tamtego wysoko postawionego członka Blackwatch, dowiedział się, iż właśnie Blackwatch ruszają, by dorwać jego siostrę, ponieważ mają wrażenie, że ona może mieć coś wspólnego z jego tajemniczym przebudzeniem i zdobyciem supermocy, więc ruszyli na nią. A ten pan miał w swoim mózgu dokładnie jej adres, to też możemy ruszyć bezpośrednio na jej mieszkanie i ewentualnie obronić ją przed zapędami Czarnej Straży.
Soldiers. If they know who I am, they probably know who she is. I need to get to a good viewpoint and scope the area out.
Okej, tutaj właśnie wkrada się, haha, jak zabawnie. Wkradają się do gry elementy skradane, mianowicie, patrzcie, widzicie, jest mapa, jest tak, ikonka po lewej, w lewym górnym jakby po lewej górnej stronie mapy to nasz ostatnio przejęty człowiek. I jest to, tutaj mamy dwie ikonki, cywila albo żołnierza. Żołnierze zależy od rangi dają tam dojście do innych miejsc, a w postaci cywila możemy się po prostu schować. Dalej mamy Mercera, ikonkę Mercera i to jest nasz wskaźnik przyciągania uwagi. I teraz patrzcie, jak podejdę, to ikonka po prawym dolnym segmencie rozświetli się na żółto. To znaczy, że właśnie patrzy na nas ktoś, kto jeśli zobaczy, że robimy coś, co wykracza poza możliwości normalnego człowieka, no to ruszy na nas. Ruszy, wezwie wsparcie, będzie walka. I wraz im dłużej będzie patrzył, tym właśnie ten wskaźnik jakby napełniający się aż do właśnie tutaj rysunku, obrazka twarzy Mercera napełni się, no to będzie rozpierducha. Dlatego musimy unikać bycia widocznym i używać naszych mocy tylko wtedy, kiedy nas nie widać. Okej, mamy viewpoint.
They know I'm coming. I have to think about this.
Okej. Generalnie, o właśnie teraz gra nam mówi o tym samym, co ja wam właśnie powiedziałem. Teraz tak, oni spodziewają się, że Mercer nadejdzie. Tak więc musimy w jakiś sposób się tam dostać. A w sumie, co będzie lepszą opcją na dostanie się tam niż zmiana w żołnierza? I teraz uwaga, klik.
Now I can get inside.
Jesteśmy żołnierzem wysokiej rangi, możemy wchodzić wszędzie. Więc tak, na przykład stawiamy się tutaj i przechodzimy sobie jakby nigdy nic. To jest niesamowicie ciekawa mechanika i naprawdę żałuję, że wiele gier, że żadna gra jej na dobrą sprawę nie skopiowała. Generalnie tutaj próbę starała się podjąć gra Saboteur, aczkolwiek jej wydanie tak jakby przybiło gwóźdź do trumny Pandemic Games, więc no nie był to sukces. Ok, i wchodzimy. Ok, w skórze żołnierza, bez problemu. Idziemy do Dany.
Get off me!
Dana! I'm not gonna hurt you. I need your help.
Jesus. I knew something fucked up was going on at Gentek. What the hell happened to you, Alex? I've been researching that whole fucked up organization for weeks. I was poking around to get you information. Don't you remember? You wanted to find out what was going on at the highest levels at Gentek. Anything about the director of research. Are you okay?
Do you know what happened?
I haven't even seen you in 5 years, not until you show up at my door last month.
Is there somewhere we can go?
Yeah, I know a place. So come in. It's a friend's place. They're gone for a year, in Patagonia or something.
Any idea what this all means?
No, but I'm gonna find out. I mean, this is a story of the century, so somebody's gotta know what the fuck is going on here. You know, they were waiting for me at my place, so they're most definitely at yours.
Where do I live?
There.
You'll be here when I get back. It's best you stay put. They'll probably come in the city for both of us.
Yeah. I'll be here.
Okej, niewiele się dowiedzieliśmy niestety. Otóż Dana nic nie wie na temat tego, czym się Alex zajmował, poza tym, że chciał się dorwać do jakiejś szychy w Gentechu, jakiegoś tam McCallena, jak tam pokazała nam zajawka ze wspomnień Alexa. Sama Dana nie widziała go od ponad 5 lat. To jest w ogóle fajna sprawa, zaraz wam o to opowiem. Tak, generalnie właśnie nie widziała Alexa od 5 lat, poza faktem, iż wiedziała, czym się tak mniej więcej zajmuje, czy właśnie tym, że był w Gentechu i chciał się dorwać do tej właśnie szychy w Gentechu. Tyle wiedział. Ponadto zasugerowała, że dobrze by było, gdyby Alex zajrzał do swojego mieszkania, ponieważ jeśli Blackwatch zawitało do mieszkania Dany, to na 100% będą czekać w mieszkaniu Alexa. I tutaj to jest zabawna sprawa, bo to jest takie jakby podsumowanie misji. I tutaj, no dobra, straty w cywilach, mech, straty wojskowych, mech. Ostatnia tabelka, czyli Classified, to będzie zabicie mutantów, którzy jeszcze nie są w okolicy. To jest mech. Najfajniejsze jest straty militarne. Przez tę chwilę, przez te 20 minut spowodowaliśmy, że wojsko straciło 80 milionów dolarów. To jest zabawna sprawa. Uwielbiam to podsumowanie, gdzie to, wiecie, od jakichś śmiesznych liczb na zasadzie zabicie, nie wiem, jednego gościa i wypłacenie odszkodowania przez wojsko do po prostu astronomicznych sum, gdzie wojsko traci po prostu jakby <laughs> cały budżet małego państwa i to jest komiczne zawsze. Dobra. I teraz tak, kolejnym celem jest mieszkanie Alexa, jednak tam pójdzie.
They're gonna be waiting for me. They think they're in control, but they have no idea what I'm capable of.
Tak, dobrze, tutaj właśnie Alex podsumował, że o, na pewno na mnie czekają. Myślą, że mają wszystko pod kontrolą, ale nie wiedzą, do czego jest zdolny. Ponieważ na pewno oni wiedzą więcej niż Alex, skoro na niego czekają i jest już ta cała obława, mimo tego, że on chwilę temu uciekł z laboratorium. Ale okej, dobra. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że nowa seria wam się podoba. Komentujcie, czy lubicie ten dobór gry, co myślicie o tej grze. I ha, ha, DC, ha, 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 DC. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy z Prototype na moim kanale. See ya!